Dwudziesta pierwsza kolejka wirtualnej Ekstraklasy, a w niej dość łatwe mecze pucharowiczów, odwiedziny Widzewa przy Kałuży, Pogoń jedzie do Radomia, tym razem pewnie wygrać bez takich przeszkód jak jesienią, Raków zaś będzie chciał odegrać się na Puszczy. Piast Śląsk, wicemistrzowie poprzednio rozbili u siebie Puszczę, teraz przed nimi zadanie niewątpliwie trudniejsze, z którym mimo wszystko dzięki dobremu nastawieniu po okazałej wygranej sobie poradzili. W sześćdziesiątej czwartej minucie gola decydującego o wygranej wrocławian zdobył Petr Schwarz. Śląsk triumfuje przy Okrzei i ucieka od strefy zagrożenia. Motor Górnik. Dla Zabrzan powrót do gry po przerwie okazuje się póki co słabym okresem i Lublinianie mają wyśmienitą szansę, żeby wreszcie wygrać. Jak widać, nie omieszkali tego zaprzepaścić. Niemal natychmiast po cudownej asyście Ceglarza strzelanie rozpoczął Samuel Mraz. W pierwszej połowie zabrakło pójście za ciosem, to też zaraz przed gwizdkiem na przerwę Podolski otworzył drogę do bramki Zachowiciowi, a Słoweniec sprawił, że drugą odsłonę rozpoczniemy w punkcie wyjścia. Oto minuta pięćdziesiąta druga i podanie Ndiaja, z którego Mraz nie miał prawa skorzystać. Napastnik Motoru obiegł obrońcę zza pleców, koniec końców dopadł do piłki i po raz drugi umieścił ją w bramce. Już teraz ogłaszam Słowaka piłkarzem kolejki za wkład, jaki miał w wywalczenie trzech punktów dla Motoru pierwszy raz od ośmiu meczów. Co prawda bardzo szybko nastąpił kolejny powrót Górnika, premierowe trafienie zanotował Hellebrand, lecz koniec końców gospodarze dopięli swego. Ndiaye w osiemdziesiątej piątej minucie zmienił wynik na trzy do dwóch i Motor nie wypuścił już zwycięstwa. To dopiero trzecia wygrana Beniaminka w sezonie. O utrzymanie tak czy inaczej będzie w Lublinie piekielnie trudno, tak czy inaczej tym razem piłkarze Motoru zaserwowali świetne widowisko, najlepsze w całej kolejce. Puszcza Raków. Goście mają w pamięci jesienny mecz i wiedzą doskonale, że nie wolno im za nic zlekceważyć rywala, ale to nie wystarcza. Puszcza ma patent na Raków. trzydziesta piąta minuta, obrona gości rozmontowana i Jakow Blagaić otwiera wynik. Gospodarze stawiają twarde warunki, ale tym razem nie udało im się aż tak zdominować medalików. Ci natomiast zdołali odrobić straty. Rosza zamienił na gola podanie Żana Carlosa, a Raków na terenie Puszczy tym razem wymęczył zaledwie jeden punkt. Radomiak Pogoń. Uniknąć takich błędów jak poprzednio, nie musieć na własne życzenie do samego końca drżeć o punkty. Taki jest plan portowców na wizytę przy Struga. Po niespełna pół godziny gry Kamil Grosicki dostał piłkę w polu karnym, znalazł lukę, oddał strzał i zaskoczył bramkarza. Aleksander Gorgoń, asystujący w tej sytuacji, w drugiej połowie sam dobrze pokazał się do podania i podwyższył prowadzenie gości. Radomiak odpowiedział, ale za późno. Dopiero w osiemdziesiątej siódmej minucie do bramki trafił Rafał Wolski i jedynie ustalił wynik. Drużyna z podium zrobiła, co do niej należało. Lech Korona. Wygrana była również jasnym celem kolejorza. Wobec poczynań innych pretendentów do wysokich miejsc Lech nie może być obojętny. W trzydziestej dziewiątej minucie obrońcom urwał się Hotić. Strzał oddał dopiero na wysokości piętnastego Metra, ale warto było poczekać dłużej. Zrobił to perfekcyjnie. Daleka od ideału była zaś postawa obrońców Lecha w tej sytuacji. Wiktor Długosz oko w oko z bramkarzem zachował zimną krew i wyrównał. Kolejorz jednak nie zapomniał o porażce z Rakowem i nie podołał Koronie. W Poznaniu zostaje zaledwie punkt. Legia Lechia. Nie opuszczamy ścisłej czołówki. Czas na pojedynek współlidera z najlepszym jak dotąd Beniaminkiem, jedynym, który o utrzymanie w zasadzie nie musi się obawiać. Mimo wszystko goście okazali się o kilka klas słabsi. Co prawda długo stawiali opór i dopiero w czterdziestej trzeciej minucie w wyniku błędu Piły i jego straty na skrzydle wojskowi wyprowadzili akcję bramkową, którą sfinalizował Luquinhas, lecz w drugiej połowie Legia już w pełni zademonstrowała swoją siłę, a Marc Gual swoją skuteczność. Hiszpan podwyższył na dwa do zera w pięćdziesiątej dziewiątej minucie, a w ostatniej akcji postawił kropkę nad i. Kolejne gole snajpera wojskowych, ale za ten mecz przede wszystkim należy docenić Luquinhasa, który asystował mu przy obydwu, a wcześniej sam przecież trafił do siatki. Jagiellonia Stal. Czego legioniści by nie zrobili, Jaga na to odpowie, w dodatku w równie widowiskowym stylu. Mistrzowie dla Stali byli bezlitośni. Już od dziewiątej minuty prowadzili po tym, jak idealną akcję zamknął Christopher Hansen. Asystujący w tej sytuacji Pululu oczywiście natychmiast ruszył po więcej. W osiemnastej minucie po dograniu Czurlinowa skleił piłkę do nogi i ze stoickim spokojem posłał ją przy bliższym słupku. Po zmianie stron Angolczyk pokazał, że równie dobrze radzi sobie w powietrzu. Trzech obrońców przy nim, a on i tak wyszedł w powietrze najwyżej i ustrzelił dublet. Jaga nie pozostawia złudzeń Stali, ale mimo to jest ktoś, kto zawsze broni honoru gości. Ilja Szkurin, mimo katastrofalnej sytuacji, zdołał nieco zepsuć rywalom wieczór brakiem czystego konta. Stratę takiego napastnika Stal na pewno boleśnie odczuje. Ostatecznie Christopher Hansen ustrzelił dublet i ustalił wynik na cztery jeden. Mistrzowie do spółki z Legią w tym sezonie zamiatają ligę i znacznie ją przerastają. Zagłębie G K S. Zupełnym przeciwieństwem jest zaś Beniaminek z Katowic, który od elity zdecydowanie odstaje. Nie jest w stanie wskórać absolutnie nic. Każdy rywal z marszu dopisuje sobie trzy punkty. Kiedyś na kimś być może się to zemści, ale nie na Miedziowych. Oni pewnie zrealizowali swoje zadanie. W pierwszej połowie trafił Tomasz Pieńko, zaś w drugiej Dawid Kurminowski. Polak godnie zastępuje odstawionego na boczny tor Wacława Sejka, strzelił w kolejnym spotkaniu i przypieczętował triumf Zagłębia. Cracovia Widzew. Panowie piłkarze, zróbcie wszystko, by przy okazji symulacji tego meczu na boisku było ciekawiej niż na dachu stadionu. Zobaczmy, czy tę prośbę zawodnicy wezmą sobie do serca. Oto dziewiętnasta minuta, piłkę dostał osamotniony Fran Alvarez, poszukał pozycji i silnym, niskim strzałem pokonał Ravasa. Hiszpanowi nie przeszkadzał tu nikt, za to po drugiej stronie obrońcy Widzewa przeszkodzili sami sobie.
Podanie Majgarda przeszło dzięki temu do Kalmana, Fin wycofał i Patryk Sokołowski doprowadził do remisu. Status quo utrzymał się niemal do końca, ale wreszcie Jakub Łukowski wziął sprawy w swoje ręce, ruszył z lewego skrzydła przez środek boiska, sam wykreował okazję i z zimną krwią ją zakończył. Widzew wyszarpał wyjazdową wygraną w końcówce, zatem oczekiwania co do tego meczu chyba udało się zaspokoić. Póki co wiosna jest katastrofalna dla Lecha i Górnika. Raków ponownie nie znalazł sposobu na Puszczę, podium zgodnie wygrywało, jak również drużyny z Dolnego Śląska. Jaga i Legia wygrały już połowę możliwych meczów. Bardzo szybko te dwie drużyny mogą zapewnić sobie matematyczne utrzymanie. Widzew zanotował awans do górnej połowy tabeli, swoją pozycję osłabiła Cracovia. Motor złapał nieco powietrza i do trzech oczek zredukował stratę do bezpiecznej pozycji. Pululu otworzył czwartą dziesiątkę, Marc Gual natomiast jako trzeci przekroczył próg dwudziestu goli. Tak jak w tabeli, liderzy pędzą, a reszta tylko patrzy. Spośród reszty czołówki mało kto strzelał w tej kolejce, tylko Szkurin i Rosza, każdy po jednym golu. W tym materiale to już wszystko, dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.